Ach, witam wszystkich tu, KnivesPassion. Pora nagrać sobie taki e, oldschoolowy unboxing, bo dawno unboxingu nie było. Mm, Przyszła do mnie paczka e, ze sklepu Naostrzu. Jest tutaj. I tak, w sumie komu po kolei dziękować, e, bo to jest paczka od Naostrzu, w której jest coś od Ledlensera, którą w sumie załatwił Piran, więc dziękuję wszystkim, podzielcie się tymi podziękowaniami, każdy po trochu. E, no i tak, e, <laughs> odpakujemy sobie tą paczkę. Oczywiście moja Zetka zero siedemset siedemdziesiąt C F. Jeśli ktoś by jeszcze nie wiedział po tym moim bardzo długim okresie używania jej i dziesiątką unboxingów, w których wystąpiła. Co jest w środku, szczerze mówiąc nie wiem. Coś tam było w Pirana, w Pirana vlogu, ale nie obejrzałem go w całości, właściwie tylko go z rana tak przeleciałem. E, <laughs> pokrótce, bo po prostu no nie miałem czasu, byłem dzisiaj w pracy od rana, więc nie było czasu przy kawie nawet e, na to, żeby sobie Pirana obejrzeć. Więc nie wiem, co jest w środku, nie mam pojęcia. Wiem, że jakaś latarka od Ledlensera, to tyle wiem. A reszta jest niespodziewajką. Więc zobaczmy. Ech, powiem wam szczerze, że gdyby napisał do mnie sam Ledlenser, albo chociaż sklep Naostrzu, to naprawdę wahałbym się, czy wziąć tą latarkę, bo latarek mam już tyle. Dwie, czekajcie, dwie. Jeszcze jeden y, Fenix od Kolby, drugi Fenix od Kolby, jeden True Night. Trzy latarki czekają jeszcze na recenzję, z czego jedna jest nagrana, tylko muszę ją zmontować. I powiem wam szczerze, że no latarek mam trochę przesyt, wy chyba też, bo widziałem, że pod ostatnią recenzją latarki nie było jakoś szczególnie optymistycznie pod względem wyświetleń i w ogóle wszystkiego. Ale dobra, porzućmy ten defetyzm. E, tak, to jest, e, to jest torba Ledlensera. Fajna na zakupy czarna. E, dobrze, dobrze, dobrze. Co mamy w środku? W środku mamy taką smyczkę Ledlensera. Um, nigdy nie używam takich smyczek, ale może akurat do jakichś kluczy albo do czegoś. No, zobaczymy. E, I jest tutaj... Um, hmm, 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 tu się coś wysypało ogólnie, wiecie, z pudełka. Więc ja to włożę tutaj z powrotem do pudełka. I tu jest tak, jest latarka i jest, jest, jest długopis. O, i długopis mi się podoba, jest fajny. Szwajcarski, robiony jest Swiss made. No, fajny. Z takiej e, gumy miękkiej jak te. Jak w kuchni rozkręcę go.
Wow, i nawet wkład jest zrobiony w Szwajcarii. KnivesPassion, polecam takie długopisy. Fajnie klika. Okej, dobra. E, tak mięciutko. Dobra, jest tutaj latarka. <laughs> Bardziej zachwyciłem się długopisem niż latarką. Ale dobra, jest tutaj latarka. Jest to Ledlenser w takim pudełku. Ledlenser chyba popracował nad pudełkami, bo z tego co pamiętam, jak ja kupowałem, nie były tak fajne. E, jest to model T dwa. T dwa i teraz mogę Was zarzucić wszystkimi informacjami, bo mam tutaj je w tym miejscu wypisane. Więc jest to latarka, która ma dwieście czterdzieści lumenów, zasięg sto osiemdziesiąt metrów, a na trybie eko świeci przez trzydzieści godzin. A jest to jeden lumen, czy poniżej jednego lumena, jakoś tak. No, a sama latarka, sama latarka wygląda tak. Taki trochę klocek. E, trochę klocek. Podoba mi się w nowych Ledlenserach ten włącznik. Jest naprawdę bardzo fajny, jak taki celownik. I nie ma tutaj systemu, nie, nie ma jednak, nie ma yy, tego systemu, wiecie, zoomowania, jak to w Ledlenserach. Tu mamy zoom stały jakiś tam. No, dwieście czterdzieści lumenów, świeci tak. Przyzwyczaiłem się, że tej wielkości latarki mają około tysiąca lumenów. Ale dwieście czterdzieści też jest spoko, bo to chyba jest na zwykłe baterie. Tak, to jest, wiecie. Ledlenser tak lubi. Ledlenser tak lubi i są tu trzy baterie typu A A A. Ja osobiście już się mocno odzwyczaiłem od takiego rozwiązania. Wszystkie miałem ostatnio akumulatorowe, no to by było na osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Szczerze wolę tamto rozwiązanie. Jakoś nie przemawiają do mnie latarki na paluszki. Jest to cholernie drogie, jak się tak o tym pomyśli. E, czy takie paluszki będą kosztowały około sześciu złotych, jeżeli będziecie chcieli kupić jakieś dobre. E, co prawda przy zasilaniu na C R sto dwadzieścia trzy to nadal jest w miarę tanio, ale w porównaniu do akumulatorów, które możecie sobie ładować, które, e, wiecie, są, są przeważnie w zestawie, to wolę jednak akumulatory. Smyczka też jest. E, więc tak. E, cóż, cóż mógłbym powiedzieć? Oczywiście fajnie, że mogę przetestować jakiegoś Ledlensera, bo na kanale jest jedna recenzja Ledlensera i moim zdaniem też średnio mi wyszła. Postaram się to naprawić tym razem, e, i powiedzieć wam co i jak, jeśli chodzi o tą latarkę. Tum. Ma jakiś strobo albo coś? Yy, nie wiem. No cóż, nadrobię to. Naprawię się, naprawdę poprawię to, będę wiedział, czy ma stroboskop w recenzji. E, tak. Świetny długopis, naprawdę. Słuchajcie tego kliku. Fajny, podoba mi się. E, będę nim pisał na studi-, studi-, na moim studium. Jestem studiomentem, a raczej będę studiomentem za dziesięć dni. Tak więc e, <laughs> to wszystko. E, to wszystko. Dziękuję jeszcze raz za podesłanie wszystkiego. Niebawem na pewno się pojawi recenzja w przeciągu jakiegoś miesiąca pewnie, bo tak, dużo tego wszystkiego mam do zrobienia, naprawdę. E, I w sumie, a jak już jest unboxing, to pogadam wam jeszcze trochę, bo Ja mam taki problem, że jak przychodzi noc, to zaczynam mówić do siebie jako KnivesPassion i, i wtedy to jest głupie, bo nikt mnie nie słucha, mówię do siebie sam. Um, chciałbym nagrać film o tym, o mojej zetce, bo nie ma, a chciałbym z wami się podzielić moimi odczuciami na temat tego noża. Są jak najbardziej pozytywne i mam problem właśnie, jak tu zrobić recenzję, żeby nie była reklamą, bo wyszłaby mi trochę reklama, bo naprawdę lubię ten nóż. E, kolejna sprawa to taka, że mam w głowie pewien pomysł. E, pomysł na film e, i będzie to film o Tomahawku od Schrade'a, który dostałem. Unboxing był już bardzo dawno temu, ale ogólnie chodzi o to, że ja ten e, Tomahawk chciałem przetestować tak hardkorowo, wiecie, po prostu rozwalić nim coś i tak dalej, a cały czas mi brakowało czegoś do rozwalenia. Nie chciałem e, też rozwalać rzeczy, które nie mają być do rozwalenia. I sęk w tym, że właśnie niedługo będę miał coś, co będę mógł rozwalić bez problemu. E, będę mógł zrobić kilka naprawdę mocnych ujęć z używania tego, e, tego Tomahawka od Schrade'a. I cały czas siedzi mi w głowie ten pomysł. Ale muszę na to czekać, bo to będzie dopiero za miesiąc prawdopodobnie, albo może nawet jeszcze trochę dalej. A ja muszę na to czekać, bo nie ma innej opcji, nie mogę rozwalić tego wcześniej e, z pewnych przyczyn. I przez to wszystko nie mogę się skupić na żadnym innym filmie. Po prostu każdy inny film, który robię, robię automatycznie, bez żadnego polotu, dlatego że cały czas w głowie mam e, ten jeden pomysł na ten jeden film, który naprawdę obiecuję wam będzie kozacki. E, będzie to najlepszy film w ogóle na kanale, jeśli chodzi o takie typowe filmy, gdzie ostro coś testuję. Będzie the best po prostu, będzie taki. No i tą właśnie obietnicą <laughs> zakończę ten mój wywód. Um, przy okazji to było to usprawiedliwienie, dlaczego mogę wypuścić w przeciągu ostatniego, następnego miesiąca jakieś gnioty. Znaczy, wiecie, zwykłe recenzje, które ja będę uważał za gnioty. A nie wiem, wam nie wiem, czy się spodobają, czy nie. Zobaczymy. Postaram się, może jednak będą fajne. No. Kurde, muszę przestać jak mówić jak Kuba Klawiter, bo potem piszecie mi w komentarzach. Tak, dobra. Pamiętajcie, że wpadać na mojego Facebooka, lajkować, komentować i trzymajcie się. Nie mogę iść w tamtą, pójdę w tą.